Dzień dobry, zapraszamy na wiadomości gospodarcze More Business. Marcin Gać
I Magdalena Gajownik. Zgodnie z deklaracją od dziś będziemy widywać się 2 razy w tygodniu. Czy wiedziałaś, jakie straty przynoszą przedsiębiorcom i w ogóle całej gospodarce niewyspani pracownicy? Właśnie ukazały się badania na ten temat.
Szczerze mówiąc, to nie wiem. Prawdę mówiąc, nawet nie sądziłam, że ktoś to może badać i że w ogóle da się to policzyć. Rzeczywiście, wczoraj, czyli w poniedziałek, widziałam w komunikacji miejskiej, że większość ludzi jechała do swoich zajęć raczej niewyspana, ale to, jak sądzę, jest domena poniedziałków. Jak to wygląda w skali rocznej, nie mam zielonego pojęcia.
W gospodarce wszystko da się policzyć. Eksperci szacują, że niewyspani pracownicy mogą kosztować gospodarkę, ostrożnie licząc, już minimum 9 miliardów złotych rocznie. W ubiegłym roku podawali 8 miliardów złotych rocznie, ale wówczas były lepsze wyniki badania. Z najnowszego raportu Sen Polaków – Straty dla gospodarki, edycja 2025 autorstwa UCE Research i platformy epsycholodzy.pl wynika, że niemal 41,5% Polaków jest niezadowolonych z jakości swojego snu. Jeżeli doliczyć do tego wszystkich, którzy nie potrafią w sposób jednoznaczny powiedzieć, że ich jakość snu jest wystarczająca, to problemy ze snem ma grubo ponad połowa pracujących Polaków.
To rzeczywiście nie najlepsze informacje dla gospodarki. Są branże, dla których jakość snu ma ogromne znaczenie. Bez raportu każdy menadżer powie, że technologie, finanse czy sektor kreatywny często wymagają od swoich pracowników wielkich poświęceń. Sen jest postrzegany przez nich jako coś drugorzędnego, a przecież właśnie w takich branżach wyspany pracownik to pracownik kreatywny, a przede wszystkim nie popełniający błędów. Wszyscy znamy niewyspanych księgowych czy programistów, którzy mówią wprawdzie o problemach ze snem lub o potrzebie odpoczynku, ale tylko w rozmowach między sobą. W rozmowach z przełożonymi temat się nie pojawia.
Jeszcze 20 lat temu marzeniem przedsiębiorców było to, żeby Polska stała się drugą Japonią. Staliśmy się pod względem względnie wysokiej jakości pracy i bardzo niskiej jakości snu. Ale mam wrażenie, że nie o taką Japonię wszystkim chodziło. Na szczęście fachowcy mówią, że można temu problemowi zaradzić, pomagając i pracownikom, i tym samym wynikom finansowym i konkurencyjności naszych firm. W jaki sposób? Popatrzmy razem.
Według raportu Sen Polaków – Straty dla gospodarki, edycja 2025, przygotowanego przez UCE Research i platformy epsycholodzy.pl, obecnie dużo ponad połowa Polaków jest zadowolona z jakości swojego snu. Analitycy z obu ośrodków alarmują, że wyniki są gorsze niż w poprzednich latach, kiedy więcej osób było usatysfakcjonowanych i mniej narzekało na kłopoty ze snem. Wskazują, że wyniki badania mogą stanowić wskazówkę dla pracodawców, którzy powinni dostrzegać narastający problem niewłaściwej jakości snu swoich pracowników. Prowadzi ona do zmniejszenia koncentracji, wydajności i efektywności, co w dłuższym okresie może przekładać się na wzmożoną ilość absencji chorobowych.
To z kolei wiąże się z większymi kosztami opieki zdrowotnej. Jednak pracodawcy w dużej części wciąż nie widzą bezpośrednich korzyści z inwestowania w zdrowy sen swoich pracowników, mimo że ciągłe niewyspanie może przekładać się na realne straty dla organizacji. Ponadto może prowadzić do wielu problemów zdrowotnych zatrudnionych osób. Wśród nich należy wymienić przewlekłe zmęczenie, problemy z koncentracją, depresję, a w dłuższym okresie również choroby serca czy cukrzycę. W opinii autorów badania niewystarczająca ilość snu jest bardzo kosztowna dla pracodawców poprzez zmniejszenie produktywności w miejscu pracy. Osoba dorosła powinna spać co najmniej 7 godzin dziennie. Ograniczenie tej średniej ma bezpośredni wpływ na gospodarkę. Problemy ze snem pracowników kosztują pracodawców już minimum blisko 9 miliardów złotych rocznie. Rok temu szacunki strat mówiły o 8 miliardach złotych w skali całego roku. Z raportu wynika również, że niezadowolone z jakości swojego snu są przede wszystkim osoby z miesięcznymi dochodami netto na poziomie od 5000 do 6999 zł. Polacy z ponadprzeciętnym wynagrodzeniem mogą doświadczać wyższego poziomu stresu związanego z zawodowymi i finansowymi oczekiwaniami. To w konsekwencji może prowadzić do problemów ze spaniem. Choć mogłoby się wydawać, że wyższe dochody zapewniają lepsze warunki życia, to jednak większe wymagania zawodowe i stres mogą mieć negatywny wpływ na jakość snu, wyjaśniają analitycy. Zdaniem ekspertów z platformy epsycholodzy.pl pracodawcy powinni uznać niekorzystne skutki dla osób indywidualnych, firm i gospodarki wynikające z niewystarczającej ilości snu. W niektórych przypadkach może to wymagać zmiany kultury organizacyjnej, jakich pracodawcy mogą wprowadzić ustalenia wspierające codzienne rutyny swoich pracowników w celu poprawy ich wyników snu, np. poprzez zniechęcanie do przedłużonego korzystania z urządzeń elektronicznych. Mogą też sygnalizować ograniczenia oczekiwanej dostępności pracowników po godzinach pracy lub poprzez wprowadzenie zasad ograniczających komunikację po godzinach i poza biurem.
Jeżeli myślicie, że to polski sektor bankowy jest złożony i skomplikowany, a struktura własnościowa prowadzi do bólu głowy urzędników Komisji Nadzoru Finansowego, to zapewniam Was, że są rynki, gdzie banki mają dla gospodarki większe znaczenie. W przejmowaniu banków bierze udział nie tylko kwestia wartości i przyszłości połączonych biznesów. Nie liczy się również tak bardzo kwestia samych klientów, choć to właśnie nimi stoją dzisiejsze światowe banki. Mówię o grupach bankowych, w których pojawiają się nazwiska wielkich rodów, kwestie ambicji, dominacji, a nawet honoru.
Zaraz, zaraz, dominacji? Honoru? Brzmi trochę, jakbyś mówiła o włoskich rodzinach mafijnych.
No, nie o mafijnych, ale rzeczywiście tym razem przyjrzymy się Włochom. To właśnie tam szykuje się jedna z najważniejszych fuzji banków, mało znanych z perspektywy przeciętnego Polaka, choć nazwiska ich klientów często pojawiają się w rankingach najbogatszych. To banki specjalizujące się w inwestycjach i bankowości prywatnej, z ambicjami zarządzania dużymi majątkami przez pokolenia. Same instytucje również mają długą historię, od pokoleń pozostając w rękach wpływowych włoskich rodów.
Ale wracając do sedna. Włoski Mediobanca ogłosił ofertę przejęcia prywatnego banku Banca Generali za ponad 6 miliardów euro. Przejęcie ma zostać sfinansowane przy użyciu udziałów w firmie ubezpieczeniowej Generali.
Słyszałem o obu bankach, choć prawdę mówiąc najbardziej znajomo brzmi oczywiście Generali, które z powodzeniem działa również na polskim rynku ubezpieczeń. Jak znam europejską bankowość, transakcja nie jest taka oczywista. W tym znaczeniu, że jeżeli jeden włoski bank przejmuje inny włoski bank, to pewnie dlatego, że stara się uniknąć przejęcia przez większą grupę bankową. W innym wypadku transakcja może się wydawać dziwna, szczególnie w Europie zagrożonej konfliktem zbrojnym i osłabionej cłami wprowadzonymi przez Donalda Trumpa.
Widzę, że intuicja Cię nie zawiodła. Rzeczywiście ten zakup ma być ucieczką i zabezpieczeniem przed próbami przejęcia przez paneuropejskie grupy bankowe. Wygląda na to, że jeżeli transakcja dojdzie do skutku, to rodzina, która stała za propozycją przejęcia, obejdzie się smakiem, ale wciąż pozostanie jedną z najbogatszych rodzin na kontynencie. Zobaczmy, jak się walczy o duże pieniądze.
Włoski Mediobanca ogłosił ofertę 6 miliardów 300 milionów euro za przejęcie prywatnego banku Banca Generali, które ma zostać sfinansowane przy użyciu udziałów w firmie ubezpieczeniowej Generali. Mediobanca próbuje w ten sposób udaremnić próbę przejęcia przez wspierany przez państwo Monte dei Paschi di Siena. Włochy obserwują falę prób wrogich przejęć w sektorze bankowym, co historycznie jest rzadkim zjawiskiem w bankowości, ponieważ pożyczkodawcy przygotowują się na spowolnienie przychodów, a stopy procentowe spadają po osiągnięciu rekordowych zysków w ostatnich latach. Dyrektor generalny Mediobanca Alberto Nagel od dawna planował zakup Banca Generali od Generali w celu wzmocnienia działalności Mediobanca w zakresie zarządzania majątkiem. Bank Mediobanca poinformował, że przejęcie podwoi jej przychody z zarządzania majątkiem, zwiększając je do 45% całości. Dodaje również, że zamierza odnowić partnerstwa Banca Generali z Generali w zakresie ubezpieczeń i zarządzania aktywami, rozszerzając je na nowy połączony podmiot. Zdaniem włoskich bankierów połączenie przekształci relacje między Mediobanca i Generali z inwestycji finansowych w silne partnerstwo przemysłowe. Mediobanca ujawnił ofertę przejęcia Banca Generali po odniesieniu zwycięstwa w ostatni czwartek nad dwoma niezgadzającymi się inwestorami, zarówno w Mediobanca, jak i Generali, ponieważ inni akcjonariusze Generali zagłosowali za utrzymaniem wspieranego przez Mediobanca dyrektora generalnego Filipe Doneta na najwyższym stanowisku w ubezpieczycielu. Dwóch udziałowców, potentat budowlany Francesco Gaetano Caltagirone i Delfin, spółka inwestycyjna włoskiej rodziny Del Vecchio, również zostali inwestorami w MPS i udzielili poparcia ofercie wykupu Mediobanca. Delfin i Caltagirone łącznie posiadają około 27% Mediobanca, około 17% Generali oraz prawie 20% MPS. Oferta wymiany, którą Mediobanca spodziewa się zakończyć do końca października, przekłada się na cenę transakcji wynoszącą 54 euro i 17 centów za akcję, co stanowi 11% premię w stosunku do ostatniego zamknięcia banku Generali.
Przyjrzyjmy się teraz naszej polskiej codzienności. Rosnące koszty i ceny energii doprowadziły wielu polskich przedsiębiorców do niemałych problemów. Na szczęście sektor małych i średnich przedsiębiorców radzi sobie stosunkowo najlepiej, bo i energii zużywa niewiele. W porównaniu na przykład do przemysłu ciężkiego wciąż możemy utrzymać się na powierzchni.
Z drugiej strony wielkie zakłady przemysłowe mogą zawsze liczyć na pomoc państwa. W końcu zatrudniają znacznie więcej osób niż firmy z sektora MŚP. Jednak i to prowadzi w gospodarce do licznych problemów. Tworzą się zatory płatnicze i niepotrzebne długi. Według najnowszego raportu Big Info Monitor i Biuro Informacji Kredytowej 5 najbardziej energochłonnych nadwiślańskich branż ma, i to jest stan na dzisiaj, ponad 2 miliardy 600 milionów złotych długu. I nic nie wskazuje na to, żeby w najbliższej przyszłości sytuacja miała się zmienić. Oceńmy ją razem.
Do najbardziej zadłużonych branż energochłonnych należą przemysł spożywczy, chemiczny, papierniczy, hutniczy oraz produkcja wyrobów mineralnych. Łącznie przeterminowane zobowiązania tych branż przekroczyły 2 miliardy 600 milionów złotych, wynika z danych Big Info Monitor i Biura Informacji Kredytowej. Największy udział w sumie nieuregulowanych na czas płatności, mimo wyraźnego spadku o 505,5 miliona złotych w ujęciu rocznym, przypadł przemysłowi spożywczemu, gdzie zaległe zadłużenie sięgnęło na koniec lutego 1 340 milionów złotych. Z kolei najbardziej dynamiczny wzrost w ujęciu procentowym odnotowano w branży chemicznej, aż o 29,6% do poziomu prawie 72 milionów złotych. Sytuacja nie wygląda lepiej w sektorze metalurgicznym, gdzie zaległości wzrosły o 24%, osiągając kwotę ponad 394 milionów złotych, podano w raporcie. Także branża wyrobów mineralnych boryka się z przeterminowanym zadłużeniem. Jego wartość wyniosła niemal 520 milionów złotych, co oznacza wzrost 1/5. W przemyśle papierniczym przeterminowane zadłużenie wyniosło prawie 274 miliony złotych. Tej branży jednak udało się zmniejszyć zaległości o 12,5 miliona złotych. Wysoki poziom zaległego zadłużenia zarówno kredytowego, jak i pozakredytowego w wielu branżach energochłonnych to nie przypadek, ale efekt nakładających się presji kosztowej, regulacyjnej i inwestycyjnej. Firmy nie tylko płacą więcej za energię, ale też muszą dostosować się do rosnących wymagań środowiskowych. Tam, gdzie nie ma bufora kapitałowego ani wsparcia inwestycyjnego, rośnie ryzyko utraty płynności finansowej, informują autorzy raportu. Najbliższa przyszłość pokaże, jak rozwinie się nie najlepsza sytuacja energetyczna w polskim biznesie.
Skoro już o kosztach i o cenach, to mam pytanie, kiedy robiłeś ostatnio zakupy i czy zauważyłeś jakieś zmiany w cenach?
Wiesz, takie zakupy robię praktycznie codziennie, jednak trudno mi powiedzieć, czy zapłaciłem więcej czy mniej niż zwykle. Jak większość Polaków codziennie kupuję coś innego. Wiesz, staram się urozmaicić posiłki.
Licząc w skali tygodnia, wydaje mi się, że mniej więcej płacę tyle samo. Choć może rzeczywiście ceny ostatnio wzrastają. Może to kwestia przedświątecznych zakupów, kiedy, wiadomo, wszystko jest nieco droższe, bo producenci i sprzedawcy chcą zarobić na tym, co i tak musimy kupić. Prawdę mówiąc, łatwiej byłoby mi powiedzieć o zmianach w skali powiedzmy kilku miesięcy. Jednak ostatnio nie wiem, czy ceny wzrosły. Wydaje mi się, że za wszystko musimy płacić jednak więcej. Na pewno więcej kosztuje kawa.
Zastanawiałam się nad tym i też nie potrafię tego ocenić, ale tam, gdzie zamiast wiedzy pojawiają się przekonania i oczekiwania, lepiej posługiwać się liczbami i statystyką. Dotarliśmy właśnie do raportu dotyczącego koszyka podstawowych produktów spożywczych przygotowanego przez ASM SFA. I tu to dobre wiadomości, okazuje się, że ceny w marcu utrzymały się na poziomie cen z lutego, a więc za podstawowe produkty spożywcze płaciliśmy tyle samo. W liczbach oznacza to tyle, że średnio za koszyk najczęściej kupowanych artykułów spożywczych płaciliśmy niecałe 315 zł. To wciąż dużo, ale jednak nie więcej niż miesiąc wcześniej. Czy to oznacza długoterminową stabilizację cen? Zobaczmy.
Na rynku detalicznym w Polsce w marcu odnotowano stabilizację cen podstawowych produktów spożywczych, wynika z raportu ASM SFA Koszyk zakupowy. Średnia wartość koszyka obejmującego najczęściej kupowane artykuły codziennego użytku utrzymała się na poziomie z lutego i wyniosła 314 zł i 83 grosze. Badanie objęło 13 największych sieci handlowych w Polsce. W 8 z nich ceny spadły w porównaniu z poprzednim miesiącem, natomiast w 5 odnotowano wzrosty. Jednak tylko dwie sieci zaoferowały koszyki zakupowe o wartości poniżej 300 zł. Z raportu wynika, że najtańsze produkty kupimy w sieciach hybrydowych, czyli prowadzących zarówno sprzedaż online, jak i offline, gdzie średni koszt koszyka to 299 zł. Najdroższe zakupy zrobimy natomiast w dark store'ach, czyli wirtualnych sklepach oferujących szybką dostawę do domu. Tam wartość koszyka osiągnęła niemal 361 zł. Autorzy raportu przypominają, że według danych Głównego Urzędu Statystycznego w marcu 2025 roku inflacja w Polsce wyniosła 4,9% w ujęciu rocznym, a w porównaniu do lutego ceny wzrosły o 0,2%. Wśród 40 badanych produktów największe wzrosty cen odnotowano w przypadku kawy o 8,36% oraz płynu do WC 4,51%, natomiast najmocniej potaniały pomidory, bo o 5,4%, a makaron o 4,43%. Jednak nadal obserwujemy znaczną rozpiętość cenową pomiędzy najtańszymi a najdroższymi sklepami. Różnica sięgająca aż 157 zł i podkreśla, jak istotne są dziś świadome i racjonalne decyzje zakupowe konsumentów. W obecnych warunkach makroekonomicznych przestrzeń do wzrostu wydatków konsumpcyjnych pozostaje ograniczona. W raporcie Koszyk zakupowy przeanalizowano ceny przykładowego zestawu produktów, w którym znalazły się najpopularniejsze artykuły codziennego użytku, M.in. nabiał, mięso, wędliny, ryby, chemia domowa, kosmetyki, owoce i warzywa, produkty tłuszczowe. ASM SFA bada ceny tych samych 40 produktów w 13 sieciach handlowych, zarówno w sklepach tradycyjnych, jak i w kanale e-commerce. Badanie ASM SFA obejmuje porównanie analogicznych produktów, tych samych marek i o tych samych gramaturach z różnych kategorii w sklepach stacjonarnych, internetowych oraz tzw. Hybrydach, czyli sieciach prowadzących zarówno sprzedaż online, jak i offline.
Na dzisiaj to wszystko. Marcin teraz powinien powiedzieć o subach i o kciukach w górę. Ja powinnam powiedzieć, że zapraszam Was na nasz portal i widzimy się w sobotę. Dziękujemy.
Do zobaczenia.